Coraz mniej ludzi jest w związkach, takich stabilnych, długoletnich związkach. Więc jeśli nie ma związków takich właśnie stabilnych i też w których ludzie czują się bezpiecznie, no to często nie ma też tego drugiego kroku, czyli posiadania dzieci. Ale to nie jest oczywiście cała prawda. Prawda też jest taka, że nasza rzeczywistość, szczególnie też w Polsce, w której się znajdujemy, nie jest to rzeczywistość, która sprzyja temu, żeby mieć dzieci. Z wielu powodów.
Dlaczego?
Nie czujemy się bezpiecznie przede wszystkim, jeżeli chodzi o stabilność zatrudnienia. Badania z 2024 roku wskazują, że 30% kobiet deklaruje, że ich sytuacja zawodowa pogorszyła się lub znacznie się pogorszyła z powodu samego posiadania dziecka. Nie czujemy się bezpiecznie, jeżeli chodzi o sytuację mieszkaniową. Tak? Wiele z nas, w tym ja na przykład, wynajmujemy mieszkania za ciężkie pieniądze, często za połowę swoich miesięcznych przychodów. To jest sytuacja, w której bardzo trudno, jeżeli te takie podstawy, jeżeli chodzi o mieszkanie i zatrudnienie i właśnie bezpieczna relacja długoletnia, w której się jest, jeżeli one wszystkie są zaburzone, no to trudno mówić o tym, żeby dzieci, które są naprawdę bardzo dużym obciążeniem takim finansowym, ale też mentalnym, dużą odpowiedzialnością, no po prostu tych dzieci nie będzie.